Na płaszczyźnie w kartezjańskim układzie współrzędnych xy dana jest prosta k o równaniu y równa się 3/4 x dodać 2 oraz punkt A o współrzędnych minus 2 i 3. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Odległość punktu A od prostej K jest równa. I mamy 4 odpowiedzi. Zacznę od teorii. W tablicach matematycznych jest na to gotowy wzór, czyli jeżeli prosta podana jest w postaci ogólnej ax plus by plus c równe 0 i jest podany punkt P o współrzędnych x0 oraz y0, to odległość tego punktu od prostej wyraża się wzorem ax0 plus by0 plus c w wartości bezwzględnej przez pierwiastek z a kwadrat plus b kwadrat. Czyli co musimy mieć? Po pierwsze, postać ogólną prostej, a my mamy postać kierunkową. Czyli pierwszym krokiem będzie zamiana tej postaci kierunkowej na postać ogólną, tak jak widzimy w teorii. I to zrobimy w pierwszym kroku. Jest prosta. Y równa się 3/4 x i dodać 2. Po pierwsze, patrząc się na równanie ogólne, wszystkie wyrazy muszą być po lewej stronie. Najpierw x, potem y, potem liczba równa się 0. Więc te dwa wyrazy z prawej strony przerzucamy. Zaczynamy od x-ów. Po przerzuceniu minus 3/4 x. Potem powinny być y. No y już jest po tej właściwej stronie, więc tylko przepisuję dodać y. Po x, po y powinna być liczba, więc z prawej strony przerzucam dwójkę na lewo, zmieniając znak. Odjąć 2 równa się 0. Mamy już postać ogólną, moglibyśmy już z niej skorzystać, ale chyba łatwiej jest działać na liczbach całkowitych, czyli pozbędę się mianownika 4, mnożąc obie strony razy 4. Ale dodatkowo, skoro dwa wyrazy są z minusem, więc żeby było jeszcze łatwiej, ja pomnożę obie strony przez minus 4.
Czyli teraz tak, jeżeli ten pierwszy wyraz pomnożę przez minus 4, czwórki się skrócą i minusy się zredukują, zostanie 3x. Jeżeli ten y pomnożę przez minus 4, będzie minus 4y. Natomiast jeżeli liczbę minus 2 pomnożę przez minus 4, będzie plus 8 i równa się 0. Myślę, że ta postać jest najlepsza do dalszej części zadania. Więc postać ogólną mam, czyli mam już współczynniki. Współczynnik a jako liczba stojąca przy x to jest 3. Współczynnik b, która stoi przy y, w naszym przypadku to jest minus 4, a współczynnik c jako liczba wolna, tu i tu, to jest 8. Już te trzy wielkości mam. Czego potrzebujemy? Oczywiście jeszcze współrzędnych tego punktu, którego odległość mierzymy. Podano nam. Tym punktem jest punkt A o współrzędnych minus 2 i 3, a zatem to jest dla nas x0, a to jest y0. I to sobie wypiszę pod spodem, czyli współrzędna x-owa tego punktu to jest minus 2, a y-owa tego punktu to jest dokładnie 3. I mamy już wszystko, aby obliczyć tę odległość dokładnie z tego wzoru. Czyli wstawiamy d równa się. Nie będę wzoru przepisywał, będę od razu wstawiał. Otwieram wartość bezwzględną. Na początku mamy a razy x0. A to jest 3, x0 jest minus 2. Dodać b, czyli minus 4 razy y0, czyli razy 3. Dodać c, czyli dodajemy ósemkę. To jest licznik ax0 plus by0 plus c w wartości bezwzględnej. W mianowniku pod pierwiastkiem dodajemy kwadraty tych dwóch współczynników a i b. Czyli najpierw będzie a kwadrat, czyli 3 kwadrat, dodać b kwadrat, czyli minus 4, oczywiście w całości, do kwadratu.
Wstawiliśmy, no to kwestia tylko obliczeń. 3 razy minus 2, minus 6. Minus 4 razy 3 to jest minus 12. No i jeszcze przepisuję dodać 8. W mianowniku natomiast pod pierwiastkiem 3 do kwadratu to jest 9, a minus 4 w całości do kwadratu to jest 16. Suma tych liczb wartości bezwzględnej, no tak sumujmy, minus 6 i minus 12 to jest minus 18. Dodać 8 to będzie minus 10. A pod pierwiastkiem na dole, no 9 plus 16 to jest 25. Pozbywamy się wartości bezwzględnej. Wartość bezwzględna z minus 10, skoro jest to liczba ujemna, no wartością jest liczba do niej przeciwna, czyli dziesiątka. A pierwiastek z 25 to jest 5. No i wykonujemy ostatnie działanie, dzielenie. 10 podzielone przez 5 to jest 2. Taka jest odległość tego punktu A od prostej K. I zobaczmy na cztery odpowiedzi. Wielkość 2 jako odległość widzę w odpowiedzi A. I to jest prawidłowa odpowiedź do tego zadania.